Witam was bardzo serdecznie, jestem Rycu, to jest kolejny Need for Speed Hot Pursuit 2. Dzisiaj jedziemy Mercedesem CL55 AMG. Na czas musimy przebić 3 minuty. Jak widzicie, dopiero teraz wybrałem już sobie kolor. Jednakże najczęstszymi Mercedesami, które jeździły po polskich trasach, były Mercedes czarny. Takie bardzo często mieli jacyś bossowie mafii. Mercedesy srebrne, najczęstsze Mercedesy i Mercedesy białe, chyba najrzadsze, jakie widziałem. Dobra. Ja jeżdżę zielonym, ale przed tym zobaczymy, co potrafi ta maszynka.
Mercedes CL55 AMG Coupe. Its speed-sensitive power-assisted steering offers this 5,000-pound machine complete control. Its 24-valve V8 generates 355 horsepower and feeds it to 17-inch wheels.
Dobra. Jedziemy. Zacznijmy od tego, że tenże samochód, czyli Mercedes, był nazywany przez nas okularnikiem. Okularnik właśnie <clears throat> bardzo często był ulubionym samochodem bardzo bogatych ludzi. W owych czasach kto miał Mercedesa, już był uważany za bogatego, czyli w latach 90., bo to jest taki Mercedes lata 90. so much. Ogólnie Mercedesy są nazywane, aktualnie właśnie te Mercedesy są nazywane mułami. Mułami albo okularnikami cały czas. Okularnikami właśnie z tego powodu, że mają te okularki z przodu. Ale dobra, teraz krótka historia o tym, jak przez bardzo krótki czas nie miałem prawa jazdy. I tak walnąłem, nie dość, że straciłem chyba z 3 sekundy. 3-4 sekundy.
Dobra. I właśnie ten okularnik, właśnie ten Mercedes, którym jedziemy, z tego co mi wiadomo, to jest chyba dodatkowo jeszcze wersja specjalna AMG. Z tego co pamiętam, wersje AMG były jeszcze tak zwane, jeszcze bardziej przykoksowane, można tak powiedzieć. No po prostu były bardziej mocniejsze. O, miały mocniejsze silniki, miały mocniejsze, większe osiągi, lepsze osiągi. No po prostu były naj, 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 naj. Oczywiście wielu uważa... Ale mnie obróciło. Teraz to już na pewno nie... Dobrze, że to jest pierwsze okrążenie. <clears throat> Bo inaczej bym nie zdobył na 100%. 2 minuty. Tutaj powinienem mieć jeszcze minutę. O, w tym miejscu powinienem mieć jeszcze minutę. Ajajaj, Coco Jumbo. Aj, co się dzieje? Panie, co się dzieje? Ale to było dachowanie. Jedziemy troszeczkę szalenie, jedziemy. Dobra, na pewno na 100% nie będziemy mieli 3 minut przy tym przejeździe. Bo już blisko do mety. Tutaj powinienem mieć gdzieś 2 minuty 40. Bo tutaj jest mniej więcej chyba 20 właśnie sekund. No, 20 sekund do, no, 19. No to bym był akurat. Dobra, teraz spróbujmy bez niczego. Okej, i te Mercedesy najczęściej jeździły właśnie z jakimiś szychami. Zawsze były prowadzone przez oczywiście kierowców, tak zwanych, oni byli nazywani szoferami. Szoferami. Nie wiem, czy dzisiaj jest taki zawód jak szofer, ale kiedyś było coś takiego, że każdy bogaty miał swojego szofera. Nie wiem, czy do dzisiaj to jest, ale...
Kuźwa. No jestem wkurzony, no. Again. Again. Why? Why? Ja się pytam dlaczego. No i właśnie się okazało, że aktualnie w latach, no już szmat czasu po tym, jak właśnie Mercedesy były uważane za klasę tak zwaną wyższą, to szmat czasu aktualnie Mercedesy nadal są tak uważane, nowe, ale mimo wszystko już nie są tak zwaną klasą premium. Aktualnie zabrały tą klasę premium Mercedesom takie samochody jak Jaguar, jak Bentley, o, jak Bentley, jak nie wiem, no jak Maybach, o, chciałem powiedzieć Maybach. No. Poprawię czas, ale bardzo mało będzie poprawy. Mała poprawa tylko będzie. Dobra. I teraz... O! Za wolno. Za wolno. Za wolno reakcja. I właśnie Mercedesy straciły tą swoją wierchuszkę. Nie, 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 nie. Kiedyś były właśnie uważane za mega premium, aktualnie są uważane za no, zwyczajne samochody, które każdy może mieć. Mercedesa już w dzisiejszych czasach może mieć każdy. Dobra. Ile zyskaliśmy?
This is the last lap.
No, teraz nie może być żadnej pomyłki. Żadnej. Żadnej pomyłki nie może być. Przez te wszystkie wypadki straciłem 7, no 7 sekund, no. Teraz się skupić maksymalnie. <clears throat> Ale powiem wam, porysowałem Mercedesa i się jeździ nadal w miarę dobrze. Chociaż wydaje mi się, że minimalnie Ale ma chyba podsterowność. Że trzeba tak troszeczkę się ślizga. O, jak widzicie, się trochę ślizga. Mi się wydaje, że no właśnie to jest typowy samochód niesportowy. Właśnie przeznaczony bardziej właśnie do takiego rekreacyjnego jeżdżenia, przeznaczony właśnie bardziej do jeżdżenia kulturalnego, do jeżdżenia powoli, powoli. Po prostu do jeżdżenia takiego mocno rekreacyjnego. Dobra. Zobaczymy. Troszeczkę <laughs> muszę się uspokoić, bo jak się uspokoję, no to no nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle, ale kuźwa, aj, straciłem. Jedź, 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 Mercedesiku, jedź, jedź, a nie udajesz, że jedziesz. Ale straciłem! Ale no nie, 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 nie. Ale nie, no serio, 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 nie, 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 no way, no way, no way. Sorry za to, ale jestem wkurzony. No jestem bardzo wkurzony, bo no przecież to... Ajajaj, Coco Jumbo. Każdy błąd. To trzeba chyba idealnie, idealnie jeździć, żeby to przebić. Się nie da, <laughs> da się, ale trzeba troszeczkę bardziej się postarać? Nie wiem.
Dobra. Tak się zamknąłem, bo jestem wkurzony. Kolejny raz. Kolejny raz ja już podchodzę do tej trasy. Znaczy w nagraniach już po raz drugi, ale jeszcze zapomniałem raz włączyć nagrywania. No nie. Straciłem chyba z 2 sekundy. 2 sekundy straty to będzie. No ta stłuczka to jest 2 sekundy straty. Dokładnie 2 sekundy straty. Ja mogę się założyć, że to są 2 sekundy. Nie wiem, czy jest różnica jeżdżenia z szutrową drogą, a jeżdżenia normalną drogą. Ale teraz nie hamujemy. Trudne zakręty. Dobra, teraz się przygotować. Dobra, bez obicia. Kolejny jest gdzieś tu. Nie wiem, czy bardziej się opłaca walnąć, czy bardziej się opłaca shamować. Nie mam pojęcia w ogóle. Ale mi się wydaje, że bardziej się opłaca troszeczkę schamować niż... Dlaczego on dopiero przy 6000 obrotów on zmienia biegi? Wow! Wow! 6 sekund. 6 sekund. Dobrze, dobrze. Tylko żeby zejść poniżej, muszę 7 sekund szybciej jechać. 7 sekund szybciej muszę pojechać. To będzie wtedy idealnie.
Dobra, prawie do zera wyhamowałem. Prawie do zera wyhamowałem. Żeby przejechać przez ten zakręt. Przez ten zakręt śmierci, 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 ciastko, śmierci. Bardzo trasa wymagająca. Znaczy, no, jak grecka trasa bardzo wymagająca. No, ta trasa jest mega wymagająca. Nie wiem dlaczego, ale jest mega wymagająca. Skupienia, jechania z takim zachowaniem, no może nie fair play, ale widzicie? To nie jest mój wymysł. Jak ładnie. Teraz muszę się skupić, bo ja chcę za drugim razem. Dobra. Tutaj będą te trudne. Okej, skupienie jest maksymalne. Jakbyście widzieli moją twarz, jak ona jest teraz skupiona, to jest normalnie maksimum skupienia. Ale to jest nie... Dobra, spokojnie, Ryc. Znowu poprawię czas. O, chyba 3 sekundy poprawię czas. Nie! Dajesz, kuźwa! <laughs> Nie! Nie! 2 sekundy! 3 sekundy muszę jeszcze szybciej jechać. Nie! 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 Nie, nie zrobisz mi tego. Nie zrobisz mi tego, zła, niedobra gro. Nie! Nie! No way! No way! Nie, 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 nie. O nie, o ja... Ile? 3 sekundy szybciej jeszcze muszę jechać. Why?
O nie, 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 nie. <laughs> Ojoj, ojoj, nie, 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 nie. Ja w to nie wierzę. Nie wierzę w to, co się stało, nie. Ja w to po prostu nie wierzę. Ja w to po prostu nie chcę po prostu w to wierzyć. Jak straciłem jedną sekundę, jak straciłem przez to jedną sekundę, to jest normalnie tragedia, nie? To jest normalnie tragedia. Nie, nie rób mi tego. Nie rób mi... Mądra, wspaniała gro. Nie rób mi tego. Znamy się tyle lat, znamy, lubimy się tyle lat, a ty mi robisz takie klapsznitery? Dlaczego mi to robisz? Dlaczego mi to robisz? Nie, naprawdę, nie chcę. Nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Nie, to przecież było nieuczciwe. Ram pam param pararararara. Dajesz, dajesz, nie przestajesz. Na luzie, na luzie, na luzie, na luzie, na luzie, bez hamowania, tak, bez hamowania. Teraz było bez hamowania, na całkowitym luzie. Dobra, znowu bez hamowania, na całkowitym luzie. Zastanawiam się, czy w pewnych... A nie, nie, nie! No nie, nie. Nie zrobimy tego. Nie zrobimy tego. Nie, no fuck you. Fuck you, stupid sadistic. Głupia trasa. Ja nie mogę.
You have been awarded the silver.
Padaj. Aj, długa trasa. Przepraszam was bardzo za te srebro. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale no niestety nie udało się nam zrobić Nie udało nam się zdobyć złota. Dobra, wam bardzo dziękuję. Może mi się uda poza nagrywką zdobyć to złoto, ale na pewno nie uda się teraz. Więc ja wam mocno dziękuję. Nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź huba, zostaw suba. I komentujcie, subskrybujcie, czerwono-biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też. Kciuki w górę i wam wszystkim mówię hej!